Mam dla Ciebie 4 ćwiczenia na stepie, na piękne, okrągłe pośladki. Wykrok za krok do tyłu. Pamiętaj, pięta wysoko w górę i kolano nisko, ciężar ciała na tył. Następnie drugie ćwiczenie będzie przysiad. Wskakujesz bardzo mocno, ciężar ciała też na tył. Proste plecy, ściągnięte łopatki i mocno wciągnięty brzuch. Każde ćwiczenie zrób po 10 razy w 4 seriach. Teraz za krok puls. Puls, puls, wysoko pięta i 10 jedna strona i druga. Cały czas trzymaj ciało odchylone do tyłu. I 3 razy. Raz, 2, 3. Prawa i lewa strona. Zasubskrybuj mój kanał po więcej takich filmów.